Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z naszego cyklu zatytułowanego Saga grzechu. Ostatnio mówiliśmy sobie o konsekwencjach grzechu i dzisiaj podobny ton, w podobnym temacie będziemy mówić, albowiem dzisiejsze nauczanie zatytułowane jest Grzech, moc rażenia. I zaznaczę, że to nie jest moje autorskie nauczanie. Pochodzi ono od takiego człowieka, który jest starszym w naszym kościele, ma na imię Janusz Rogalski. Serdecznie pozdrawiamy brata Janusza. I on to kazanie wygłosił nas w kościele. I to kazanie jest bardzo, bardzo, bardzo pożyteczne i pomocne w pojmowaniu mocy właśnie rażenia grzechu. A kazanie to oparte było na tekście z Księgi Jozuego z rozdziału w zasadzie siódmego, ale dla kontekstu, aby lepiej zrozumieć przesłanie, możecie sobie przeczytać również szósty rozdział od wersetu osiemnastego do dziewiętnastego, od szesnastego, przepraszam, od szesnastego do dziewiętnastego oraz ósmy rozdział, pierwszy, drugi werset oraz dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy. Teraz właśnie te odnośniki pojawiają się na waszym ekranie. Ja nie będę tego czytał ze względu na objętość tego tekstu, dlatego zachęcam was i bardzo proszę, abyście przeczytali to sobie na spokojnie, abyście mogli również konfrontować to, co do was mówię, z tekstem Pisma Świętego. Grzech, moc rażenia. Taki właśnie jest tytuł tego rozważania, opartego na Księdze Jozuego. I na początku wysuwają się nam trzy generalne wnioski do tego tekstu. Po pierwsze, Pan Bóg określa zasady i je wyraźnie oznajmia. To Bóg jest Panem zasad i je wyraźnie oznajmia. Po drugie, zignorowanie Bożych, Bożych zasad kończy się źle. Zawsze kończy się źle. I po trzecie, przywrócenie czystości od grzechu przywraca błogosławieństwo. I chciałbym przedstawić Wam osiem lekcji dotyczących grzechu w kontekście właśnie mocy rażenia. Po pierwsze, przez grzech jednego człowieka, Achana, sam Bóg stał się przeciwnikiem zboru izraelskiego. Nastąpił brak błogosławieństwa w działaniu, klęska w bitwie. Nastąpiła śmierć trzydziestu sześciu wojowników, strata w walce. Nastąpiło upokorzenie i ośmieszenie całego zboru Izraela w oczach przeciwników. Nastąpiło całkowite osłabienie morali Izraela. Atmosfera w zborze Izraela stała się nerwowa i nieprzyjemna, nacechowana lękiem.
Autorytet przywódców został podważony. Jozue, jako główny lider Izraela, został narażony na zarzut ze strony Boga, że nie wie, co się dzieje w jego zborze. Czytamy: wstań, czemu leżysz twarzą do ziemi. Nastąpiło wciągnięcie w grzech bliskich, rodziny. Nastąpiła śmierć kolejnych ludzi ze zboru Izraela. Achana i jego rodziny wraz z dobytkiem, czyli kolejna strata w ludziach i majątku. Zobaczcie, ile konsekwencji przyniósł jeden grzech człowieka. I jak pamiętacie, z zeszłego tygodnia powiedziałem, że jedną z konsekwencji grzechu jest to, że grzech nie jest tylko twoją sprawą. Grzech rozsiewa się, grzech jest zaraźliwy, grzech nie jest tylko twoją sprawą i doskonale widzimy to w przypadku tej historii Achana. A więc po pierwsze, przez grzech jednego człowieka widzimy tyle konsekwencji. Nastąpiła taka machina, która uruchomiła ciąg pewnych wydarzeń w sferze duchowej i nie tylko. Po drugie, druga lekcja, która dzisiaj nam jest przedstawiona w związku z naszym rozważanym tekstem, brzmi: znajdź problem w grzechu. Jozue i starsi ubolewali nad sytuacją, płakali, modlili się, ale Bóg, zobaczcie, Bóg skierował ich uwagę na grzech w obozie. Oni byli przejęci tym, nie wiedząc, dlaczego tak się stało, i Bóg skierował ich uwagę na grzech w obozie. Przywódcy nie rozpoznali problemu. Przywódcy nie rozpoznali problemu. Zamiast ubolewania i modlitwy o, zmi- o zmianę okoliczności, Bóg nakazuje im zrobienie porządku z grzechem. I tak właśnie jest. Czasami dziwimy się, dlaczego to czy tamto nas spotyka, ale może, może, może się okazać, że to właśnie grzech e, stoi za czymś, że my powinniśmy wpierw uporać się właśnie z grzechem. A więc znajdź problem właśnie w grzechu. Trzecia lekcja, która nam tutaj się wyłania, brzmi: Bóg jest drobiazgowy. Bóg jest drobiazgowy. Siódmy rozdział, jedenasty werset czytamy, że Achan wziął nieco. Tak? Jest tam użyte słowo nieco. Zobaczcie, że Bóg zwrócił uwagę na te właśnie nieco. Bóg jest drobiazgowy i nie przymyka oka na drobne niewierności. Dla Boga grzech jest grzechem. Święty Jan napisał, że wszelka nieprawość jest grzechem. Bóg zwraca uwagę na grzech. Bóg nie przechodzi obojętnie wobec grzechu. Dla Boga grzech jest istotny, bo Bóg jest drobiazgowy. Po czwarte, typowy porządek w popełnieniu grzechu przez Achana. Zobaczcie, widzimy tutaj coś ciekawego. Czytamy w dwudziestym pierwszym wersecie, wersecie e, A w jedenastym Bóg mówi, ale w dwudziestym pierwszym zobaczcie, Achan mówi, zobaczyłem, zapragnąłem, wziąłem i ostatecznie schowałem. Tak? A Bóg później, wcześniej w zasadzie w jedenastym wersecie mówi, wzięli, ukradli, zataili, włączyli do swoich rzeczy. Grzech sprawia, że albo ty się ukrywasz, albo coś ukrywasz. Po piąte, walka z grzechem wymaga poświęcenia i bardzo boli. Jeśli podejmujemy walkę z grzechem w naszym życiu, to trzeba zakładać, że to będzie wymagało wysiłku i poświęcenia. Nie będzie to łatwe, ponieważ grzech jest jak, jak taki wrzód. Trzeba go wyciąć, a to boli. To jest bolesne doświadczenie, to jest bolesny proces. Pozbywanie się grzechu boli. Dlaczego? Ponieważ nasze ciało, ponieważ nasza grzeszna natura lubi grzech, kocha grzech i nie chce się go pozbywać. Ale Pan Bóg poprzez swojego Ducha Świętego, który zamieszkuje w, w sercach wierzących, sprawia, że Duch Święty źle się czuje, kiedy grzeszymy. Dlatego musimy pozbywać się grzechu. I trzeba robić to jak najszybciej, z jak najlepszą dokładnością. Następna lekcja, która wyłania nam się z tego fragmentu, brzmi: przyznanie się uwalnia. Jaką wartość ma przyznanie się do winy, gdy już ewidentnie wiadomo, że my jesteśmy winni czemuś? Oczywiście w tekście nie ma o tym mowy, ale ciekawe, co by było, gdyby Achan od razu przyznał się, że popełnił grzech. Być może byłoby tak, że zostałoby mu to darowane. Nie wiemy, nie ma tego w tekście biblijnym, ale tak możemy sobie trochę pokontemplować nad tym, bo Bóg jest dobry i łaskawy. Natomiast nie lubi, kiedy my ukrywamy, taimy, kiedy no, coś tam kręcimy, chachmęcimy i co tylko. Dlatego Słowo Boże mówi, aby wyznać grzech Bogu, aby stać się wolny przez to. Natomiast to jest trudne, ponieważ, tak jak przed chwilą powiedziałem, nasza grzeszna natura lubi grzech i nie chce się z nim rozstawać. Ale prawda jest taka, że przyznanie się do grzechu uwalnia. I ostatnia lekcja dzisiejszego fragmentu brzmi: usunięcie grzechu przynosi Boże błogosławieństwo w działaniu. Zobaczcie, że to Boże błogosławieństwo zostało zatrzymane. Zwiadowcy poszli, zobaczyli, że no nie trzeba wysyłać tyle wojska, przynieśli właśnie taką wiadomość do obozu. Wojsko w mniejszej ilości zostało wysłane. Oczywiście zostało zdruzgotane i pokonane, co przyniosło porażkę. Nie było więc w tym Bożego błogosławieństwa. Natomiast W ósmym rozdziale czytamy, w pierwszych dwóch wersetach, że Bóg mówi: wyrusz na Aj, a zdobędziesz to miasto. A w wersecie dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym właśnie czytamy o tym, jak Pan Bóg to pobłogosławił. W ogóle przeczytajcie cały ten rozdział oczywiście dla szerszego kontekstu. Zobaczmy, że, że usunięcie grzechu z obozu Izraelitów w tym przypadku przyniosło Boże błogosławieństwo w działaniu. I wierzymy w to bardzo mocno, że kiedy usuwamy grzech z naszego życia, to to przynosi Boże błogosławieństwo dla nas. To przynosi Boży pokój, Bożą radość i sprawia, że my zupełnie inaczej funkcjonujemy w naszym chrześcijaństwie. A więc tyle, e, jeśli chodzi o te lekcje, które dzisiaj, e, wierzę w to, Pan Bóg nam przedstawia przez ten fragment Księgi Jozuego. Natomiast myślę, że również warto byłoby się odnieść do naszych czasów. Zobaczcie, w naszych społecznościach, w naszych kościołach, zborach, wspólnotach e, czasami po prostu akceptujemy i tolerujemy grzech, co jest niedobre, co jest złe, ponieważ grzech wpływa na innych. I dzisiaj być może <laughs> nie, nie mamy problemu z takim grzechem jak Achan, chociaż kto wie, ale nie musimy zdobywać kolejnego miasta, nie musimy, prawda, w ten sposób funkcjonować. Ale są inne grzechy publiczne, e, grzechy chrześcijan, które są publiczne, które mogą spowodować gniew Boży, które mogą spowodować gniew Boży. Między innymi nałogi, tak, papierosy, alkohol, narkotyki, między innymi oszustwa w sprawach finansowych, czego przykładem jest również Ananiasz i Safira z Nowego Testamentu. Również plugawy język, tak, szczególnie podwójne standardy. W Kościele jesteśmy inni, pobożni, mówimy takim pobożnym językiem, natomiast kiedy idziemy do świata, w cudzysłowie pracujemy, wykonujemy swoje obowiązki, wówczas wychodzi z nas to, co najgorsze. To nie jest dobre. Plotkarstwo, obmawianie innych, to również może przynieść Boży gniew. Życie w konkubinacie, bez ślubu, zobaczcie, dzisiaj to jest plagą i to nie jest dobre, ponieważ Bóg małżeństwo stworzył i chce, aby ludzie, małżonkowie byli w małżeństwie. Związki i relacje homoseksualne, również oczywiście kłamstwo oraz, oraz białe kłamstwo, czyli mówię, że coś zrobię, ale tego nie robię, e, tłumacząc, że zapomniałem, czy w jakiś inny sposób. Jest mnóstwo takich grzechów, które chrześcijanie popełniają, a które publiczne są, tak, które mogą uwypuklić się w naszych, naszych kościołach, które mogą uwidocznić się w naszych wspólnotach. Słowo Boże zachęca do tego, abyśmy robili z tym porządek. Robili z tym porządek, aby Boże Królestwo mogło się rozwijać w dobry i normalny sposób, a my abyśmy mogli czerpać błogosławieństwo z tego wszystkiego. I na koniec tego dzisiejszego rozważania dwie konkluzje. Po pierwsze, grzech nie jest sprawą indywidualną, ale ma oddziaływanie na całą wspólnotę.
Z tego też powodu apostoł Paweł napisał, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza. I, I druga konkluzja jest taka, nie powinno się lekceważyć grzechu nawet jednej osoby, ponieważ konsekwencje mogą być straszne, zarówno dla niego samego, dla jego rodziny, jak i dla całej społeczności, w której się znajduje. A więc nie lekceważmy grzechu, ale zróbmy jak najszybciej z nim porządek. Tyle na dzisiaj. Widzimy się za tydzień z kolejnym materiałem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa.